Koniec, gratulacje, ukończyłaś grę, teraz możesz przestać się nią przejmować, ponownie, czy właśnie powiedziałaś jeszcze raz, ponownie. Nudziłem się i tyle. Dwa jumbojety opowiadają sobie kawały. Dziękuję ci, nieznany dobry sąsiedzie. Teraz żadna z tych trzech rzeczy nie wyschła. Opowiadam psu o moich problemach, mój pies. Dziewczyny na siłowni, nienawidzę, kiedy kolesie się na mnie gapią. Gdy kobieta tworzy folder, gdy mężczyzna tworzy folder. Kiedy siedliście do oglądania razem filmu, a ona zamiast oglądać, gada o tym, gdzie już wcześniej widziała każdego z aktorów, o to jest ten, no jak mu tam. W wieku dziesięciu lat, czekasz na swoje urodziny jak na najlepszy dzień swojego życia, teraz, cały dzień siedzisz wystraszony, że ktoś sobie o tobie przypomni i zadzwoni z życzeniami. Ja, czemu zawsze brakuje mi pieniędzy? Też ja. Nawilżacz powietrza w kształcie elektrowni w Czarnobylu. Słuchaj młody, mamy mało czasu, otóż miejscem, do którego nocą tuptajesz to. Może kiedy będę ciężko pracował, oddawał całe moje jedzenie dla kolonii, spał tylko po osiem minut dziennie, to królowa mnie zauważy. Ktoś co robisz? Samolot. Memy starego pokolenia, pamiętamy po piętnastu latach, memy nowego pokolenia, czas życia jeden miesiąc. Kiedy dziewczyna tak się w tobie zakochała, że urodziła ci syna już po paru miesiącach znajomości. Ty w robocie, a my nad wodą, fajnie, trzeba było brać wolne, spoko, tera kiśniesz, a my nad wodą, odpoczywajcie, no tak, nad wodą fajnie, Waldek nie mogę pisać, w pracy jestem, a my nad wodą. Jeszcze tylko bibliografia, spis treści i można oddawać. O kurde, ale miałem zajebisty sen, jaki sen? Przed chwilą. Był o? Kiedy wreszcie używasz sto procent mózgu. Cześć, jestem Pandora, witam was w moim dzisiejszym unboxingu. Co za psychopata mógłby się zrelaksować w takim miejscu? Naukowcy w Belgradzie stworzyli płynne drzewa, zbiorniki wypełnione wodą i mikroalgami, które mogą być alternatywą dla drzew w obszarach miejskich. Może to głupie pytanie, ale co jest nie tak z drzewami? Siedzę w samolocie, a gościu koło mnie właśnie odpowiedział na pytanie swojej dziewczyny, że nie umawiałby się z nią, gdyby była robakiem, a ona zaczęła płakać. Duży szacun dla melona za to, że ma wszystkie nasiona w jednym miejscu, a nie rozwalone po całym owocu jak arbuz.
To magiczne kryształy, co za bzdura, ten kabel jest pozłacany, sprawia, że jakość dźwięku jest lepsza, daj dwa. Moja mina, kiedy terapeuta nie śmieje się z mojego żartu, tylko pisze coś w notesie, na bank kradnie mój żart. Przyjaciele chwalą mnie, że ich sekrety są u mnie bezpieczne, ja który nie pamiętam ich sekretów. Nie jestem wyznawcą teorii spiskowych, ale tego nie mogły zbudować bobry. Ta mrówka używa swojej wielkiej głowy do blokowania wejścia do gniazda. Wyobraź sobie, że się urodziłeś, by być drzwiami. Pop, mamy dwadzieścia milionów wyświetleń, co za porażka, staczamy się, black metal, mamy dziesięć wyświetleń, stoczyliśmy się do mainstreamu. Miałaś jedno zadanie, cebulo. Jaka piosenka przychodzi ci na myśl, gdy widzisz to zdjęcie? Dobra karma, nie zasucha taka. Nie bój się, może nawet nie odpali. Naoczny przykład ruchu Ziemi, przesuwanie się płyt litosferycznych. To zdjęcie powinno znaleźć się w podręczniku geografii dla piątej klasy. Mama, ile ty już grasz na tym komputerze? Ja? Zacząłem o siedemnastej. Mama, przecież jest godzina szesnasta. Ja. Dziewczyna, która ci się podoba, na co dzień w szkole, na studniówce. Nikt, budowlańcy o szóstej trzydzieści w Żabce. Dziewczyna, jej charakter. Jedną z najtrudniejszych rzeczy w dorosłym życiu jest wymyślanie, co zrobić na obiad. Codziennie, aż do śmierci. Idziesz do sklepu, żeby kupić nowe dżinsy. Dżinsy w sklepie. Kiedy chciałeś tylko rozłupać kamienia i trochę cię poniosło. Pobiłbyś swojego przyjaciela za dwa miliony dolarów? Ja? Kiedy woda już nie płynie. Kiedy zapraszasz laskę do kina, a ona pyta, kto jeszcze idzie. Ktoś spał w moim łóżku, powiedziała mama miś, a kto nie spał, burknął tata miś, musisz teraz do tego wracać. Przy dziecku? Jest mi zimno i głodno, widzę człowieków obok ognia, może mogę ich poprosić o jedzenie, co mogłoby pójść nie tak. Trzy tysiące lat później. Laski u fryzjera, nie wiem na jaki kolor pofarbować włosy, może różowy? Faceci, boki krótko, góra dłuższa. Gracze, grasz jak bot, sam grasz jak bot, szachiści, grasz jak bot. Dziękuję. Studenci, trójka. Ktoś, ciekawe jak to jest być debilem? Inny ktoś. Ogłoszenie pracy, praca.
Wie ktoś może, jakiego zwierzęcia jest ta czaszka? Ktoś hej, chcesz się dziś spotkać? Ja? Wymówki. Tour de France. Mama, jeżeli mam osiem jabłek i zjem trzy, to ile mi zostanie? Mama, jeżeli mam osiem jabłek. Masz psa czy kota? Nie wiem. Rodzaje bólu głowy, migrena, nadciśnienie, stres, przybytek. Nadal myślę o tym gościu, co jechał ze mną wczoraj autobusem z niemowlakiem, który zaczął płakać, a on mu na to, nie czas teraz na to, dzieciak od razu przestał płakać, nie czas teraz na to, masz rację ojcze, będę się kontrolował. Kiedy przyszła jesień i mama każe ci nosić czapkę z Biedronki. Szatan, dlaczego trafiłeś do piekła? Ja ściemniałem babci ekran telefonu i mówiłem, że za sto złotych da się to naprawić, szatan. Papier i nożyce jeszcze nie zostały wynalezione, jaskiniowcy próbujący o czymś zadecydować. Ze względu na przeprowadzkę na parter sprzedam metalowe kule do nocnego przetaczania po podłodze. Stan dobry, dźwięk doskonały. Witam, za trzy tysiące złotych mogę go kupić, niestety poszedł za dwa i pół tysiąca, o Boże. Szmateks, second hand, butik cyrkulacyjny. Kiedy twoje auto ma duże spalanie w mieście, ale na szczęście mieszkasz na wsi. Kiedy nie lubisz gości. Megalodon żył dwa przecinek sześć milionów lat temu w morzach Miocenu i Pliocenu. Jak dwa przecinek sześć milionów lat temu, jak Ziemia ma dwa tysiące dwadzieścia jeden lat, bo żył w wodzie, a nie na ziemi. Gdy przyszedłeś do domu tylko się napić, a mama mówi, że już nie możesz wyjść na plac zabaw. Dlaczego ceramiczny kibel kosztuje trzysta złotych, a ceramiczny ząb tysiąc złotych? Bo kiblem się niewygodnie gryzie. Och artysta! Wow, ciekawe co rysuje, czyżby mnie? Może zdzwonimy się dzisiaj wieczorem? Pewnie, i później cały dzień zrujnowany i zatruty przez niepokój. Dziewczyna w autobusie nagrywa filmik z filtrami z TikToka, dres siedzący za nią. Babcia, ale z ciebie piękny kawaler, panny się pewnie za tobą uganiają. Ty? Pielęgniarka, był pan w śpiączce czternaście lat, pacjent. Ja nie oceniam książki po okładce, grafik, który spędził wiele godzin na projektowaniu okładki. Bóg ma swoje tereny zalewowe, na które co roku wylewa, Polacy budują tam domy, Bóg wylewa, Polacy.
Jeśli konflikt jest nieunikniony, należy uderzyć pierwszym, a skąd wiesz, kiedy konflikt jest nieunikniony? To proste, jak uderzysz pierwszy, to konflikt jest nieunikniony, logiczne. Idę spać. Czemu kuwa nigdy nie ma reklam mikrofalówek? Ojciec po naprawie samochodu, dziesięcioletni syn, który świecił mu latarką. Ona, czy zmieniłbyś coś we mnie? Ja nie, kochanie, jesteś idealna. A ty zmieniłabyś coś we mnie? Jej lista. Kiedy dałeś trzy plastry sera i próbujesz domknąć toster. Jesteś tak głupim zwierzęciem, jeździsz samochodem na siłownię, żeby chodzić tam na bieżni. Pacjent ma żylaste ręce, pielęgniarka. Strzelę gola, ale najpierw przypomnę sobie całe swoje życie. Kiedy znajdziesz płytę ze starą grą, ale w twoim pececie nie ma napędu C D, jestem ograniczony technologią moich czasów. Kiedy wystawiłeś swojego golfa za piętnaście tysięcy na O L X i Andrzej, który mieszka trzysta kilometrów od ciebie, proponuje osiem, jeśli spotkacie się w połowie drogi. Kiedy jesteś bogaty i naprawdę nienawidzisz ludzi. Mamo, mój bąk wypadł na podłogę. Możesz rzucić? Nie zabieraj, tylko rzuć. Każdy pies, kiedy zobaczy, że coś jesz. Jupi, nowe memy, z egzaminu się wraca, od razu humor lepszy.